Ziemia, nazywana błękitną planetą. Aż 70% jej powierzchni to woda wszechoceanu. Morza i oceany, które ją pokrywają, znamy zaledwie w niewielkiej części. Głębiny wciąż skrywają wiele tajemnic. Niezwykła podwodna podróż przez najpiękniejsze miejsca na wszystkich 7 kontynentach. 7 filmowych opowieści pokazujących wyjątkowość i różnorodność każdego z nich. Od lodowych gór Antarktyki, poprzez bajecznie kolorowe rafy Oceanii, po zagubione w meksykańskiej dżungli, zalane wodą jaskinie. Najbardziej niedostępne miejsca nurkowe naszej planety. Najsłynniejsze wraki. Największe drapieżniki. Odkryj piękno wielkiego błękitu z jednym z najlepszych fotografów podwodnego świata w serii Magia Wielkiego Błękitu. Antarktyda. Najbardziej odizolowany, najpóźniej odkryty i najmniej poznany kontynent. Antarktyda zajmuje ponad 14 milionów kilometrów kwadratowych. Jest prawie o połowę większa od Europy. Razem z otaczającymi ją wodami tworzy obszar nazywany Antarktyką. Jest on 5 razy większy od naszego kontynentu.